Drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale The World of Tedson. Już na wstępie chciałbym Was przeprosić za wiatr, który jest, bo może przeszkadzać troszeczkę, nie zabrałem niestety mikrofonu, więc jakość dźwięku może być troszeczkę zła. Dzisiaj specjalnie dla Was odwiedzę dwie takie najbardziej, można powiedzieć, znane restauracje, czyli fast foody.
<laughs> You know what? I'm going to.
McDonald's i Burger King. I tutaj właśnie specjalnie dla Was zamówię sobie takie standardy, można powiedzieć, czyli cheeseburger, cola i frytki. I sobie sprawdzimy cenowo, jak to wygląda, gdzie jest taniej i wielkościowo sobie też sprawdzimy, czy będzie jakaś różnica w bułkach. Także bądźcie ze mną i zapraszam Was do odcinka. Drodzy, zobaczcie sobie, porcja frytek jest naprawdę bardzo duża. I te ściemy, które są na TikToku, że z dużych można przesypać do małych, to nie wierzcie w to. Od razu na oko widać, że to nie jest tak samo. No cola jak cola. I powiem Wam, że jest nalane idealnie tyle, ile powinno być. No i sprawdzimy tego cheeseburgerka. Zobaczcie sobie, zrobiony bardzo fajnie. Serek, no tutaj tak nie za ciekawy wygląda, ale jest. No bułeczka standardowo. O, ogórka dali dużego bardzo. Zobaczcie sobie to jest najlepsze. Takiej wielkości jest ogórek, który mi dali. Powiem Wam, że wydaje mi się, że jak by było mniej tutaj tego lodu, to tej coli nie byłoby chyba tyle, ile powinno być, byłoby troszeczkę mniej. Moi drodzy, kupiłem cheeseburgera razem z napojem, z Coca-Colą i zapłaciłem za to no 2,90 i wziąłem też duże frytki, kosztują 3,35 i włącznie za nasze zamówienie zapłaciłem 6,26. Wydaje mi się, że to nie jest aż tak duża jakaś wygórowana cena, a żeby zabić sobie taki mały głód, to jest idealnie. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie w Burger Kingu, ile zapłacimy za też cheeseburgera, frytki i kolę. Tego dowiecie się już za chwilę, także ja konsumuję i biegniemy razem z córką do restauracji obok. Także widzimy się za chwilę już w innej restauracji.
I tutaj oto nasze zamówienie. Cola kosztuje 2,45, frytki duże 3,25, cheeseburger 2,25 i łącznie za swoje jedzenie zapłaciłem 7,95. No jest to o troszkę więcej niż w McDonaldzie. Frytki, powiem Wam, są troszeczkę mniejsze niż w McDonaldzie. Widać od razu po paczce, tam to była taka dosyć większa. Ale są fajnie, bo są dużo cieplejsze fryteczki. Cola jest minimalnie nad i to jest właśnie na plus, ponieważ jeżeli odejmiemy tutaj ten lód, to będzie idealnie 0,25. No i sprawdzamy tą bułę tego cheeseburgera. O, jest lepiej, jest sezamik. No i są o dwa ogórki, nawet dosyć duże.
Oh my God! Wow!
Serek, tak samo mięsko. Wydaje mi się, że McDonald's chyba raczej wygrał, no bo cola, no to jak cola jest taka sama ilość, ale frytki są dużo mniejsze, takie lepsze, ładniejsze. No ale sprawdzam jeszcze bułeczkę. Bułka jest tutaj zimna z brzegu. W środku jest mięso ciepłe, ale bułka jest chłodna, więc... Ale próbujemy. Jakby ta bułka była ciepła, to Burger King ma u mnie pierwsze miejsce. Więc to za tą bułeczkę jest minusik. Moi drodzy, taka informacja dla Was. Ta cola tutaj to jednak nie jest, że jest bez różnicy. Powiem Wam, że ta tutaj z Burger Kinga, ona jest bardziej taka bez gazu, bardziej jak woda, więc no cola wygrywa też w maku. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcecie, żebym więcej restauracji sprawdził dla Was, ile co kosztuje, także piszcie to w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Ja już się z Wami żegnam. Muszę to teraz tutaj zjeść, także do następnego razu. Cześć.